Ostatnie 10 lat to ogromna zmiana. Cały majątek został zmodernizowany. Nasz udział węgla w produkcji zmienił się dramatycznie, bo został zredukowany o 80%. Jednocześnie zwiększyliśmy produkcję energii elektrycznej o 50%. Tylko w ostatnich 3 latach zwiększyliśmy nasze moce produkcyjne w kogeneracji o 12 MW. Właściwie dzisiaj 2/3 pracowników to ludzie, którzy dołączyli do nas w ostatnich 10 latach.
Moim celem od samego początku, nie tylko moim, ale wszystkich menadżerów, jest stworzenie takiej organizacji i takiego biznesu, stworzenie środowiska pracy, które jest stabilne, przewidywalne, aczkolwiek wymagające.
Tak naprawdę największą wartością w pracy są ludzie, z którymi się pracuje i swoim właśnie zaangażowaniem i swoją pasją potrafią zarazić innych. Potrafią mnie inspirować i zachęcać do tego, żeby dalej pracować i robić kolejne ciekawe rzeczy.
Uważam, że jesteśmy bardzo ważnym elementem śląskiego środowiska biznesowego. Codziennie zdobywamy nowe doświadczenia, które możemy wykorzystać w relacjach z naszymi partnerami biznesowymi tutaj lokalnie na Śląsku. Jeśli chodzi o dekarbonizację, to zmniejszamy zużycie węgla, zastępujemy go metanem pochodzącym z kopalni bądź gazem naturalnym. W perspektywie czekają nas projekty biomasowe. Jeśli chodzi o efektywność, w ciągu ostatnich 10 lat EBITDA zmieniła się aż trzykrotnie. I trzeci obszar w końcu to obszar związany z zaangażowaniem właśnie w biznesach, którym pomagamy zmniejszać ich negatywne oddziaływanie na środowisko, a jednocześnie poprawiać ich rentowność poprzez obniżanie kosztów energii.
Dzisiaj nikt już nie dyskutuje z energią odnawialną, że to jest ten pierwotny kierunek, w który powinniśmy inwestować. Bardzo dużo się zadziało, Polska bardzo rozwinęła się, jeśli chodzi o udział energii odnawialnej. Teraz trwa realizacja programu inwestycyjnego, który do końca 2029 roku pozbawi nas węgla z miksu paliwowego. Sama decyzja, aby to zaplanować, przeprowadzić, dostać zgody, głównie finansowo od właściciela, myślę, że to był taki kamień milowy, który pokazał drogę.
Energia przyszłości to jest energia przede wszystkim zaoszczędzona. To jest energia, która będzie niskoemisyjna, energia, która wykorzystuje lokalne zasoby. Życzyłbym sobie, żebyśmy coraz bardziej zmniejszali oddziaływanie na środowisko, a jednocześnie poprawiali konkurencyjność nie tylko własnego biznesu, ale również wszystkich, z którymi współpracujemy.
Moim marzeniem jako prezesa Dalkii Polska byłoby, abyśmy się tutaj spotkali za następne 10 lat i mogli rozmawiać o wiele większym i bardziej rentownym biznesie, dalej o dobrym środowisku pracy dla nas wszystkich, żebyśmy utrzymali tą dynamikę i tą możliwość podejmowania decyzji szybkich, czyli nie utracili właśnie tego charakteru, tej szczerości, mimo, mam nadzieję, wyskalowania tego biznesu na dalsze i szersze wody.